Kanada jest popularnym krajem, mamy połączenia bezpośrednie z Kanadą, natomiast musimy pamiętać, że my jako Polacy potrzebujemy wizy do Kanady.
Tak naprawdę Polacy nie mają obowiązku wizowego do Kanady, natomiast to nie oznacza, że możemy sobie po prostu wsiąść w samolot, wziąć paszport i polecieć. E, musimy mieć eTę. Schemat jest praktycznie taki sam. Wypełniamy wniosek, wnosimy opłatę. Mm, Jedyna różnica jest taka, że takiej ety na przykład nie drukujemy, tylko jest ona przypisana do paszportu.
Jakie są takie główne powody albo szczególne przypadki, gdzie możemy dostać odmowę?
Mhm. To są rzadkie sytuacje, ale jednak trzeba mieć na uwadze, że one się mogą gdzieś tam nam przytrafić. Oczywiście najczęściej wymagają, wynikają z konkretnych sytuacji, czyli na przykład właśnie ta rezydencja mm, wcześniejsza w Kanadzie, czy karalność, czy jakieś wcześniejsze konflikty z prawem w Kanadzie. No z wizami do pracy, szczerze mówiąc, za dużo nie załatwimy. O ile tutaj możemy gdzieś tam podpowiedzieć, to tak naprawdę aplikant e, taką procedurę kończy i też w dużej mierze wykonuje w Kanadzie.